I sprzątałam.
Mhm.
Ale w pewnym momencie to mi upadło na podłogę. Otworzyła się ta gazetka, ja ją wzięłam do ręki i to było, to można porównać do uderzenia piorunem. Bo zobaczyłam, otworzyła się na zdjęciu baby Pragyanandy.
Pragyanandy.
Ja nie wiedziałam, kto on jest, co on jest, ale jak zobaczyłam jego twarz, jego cudowne, kochające, wspaniałe oczy.
Mhm.
I ta twarz do mnie przemówiła. To było, to no mówię, to był wstrząs.
Witajcie. O Krija Jodze mo- mogłabym mówić dużo, gdyż wniosła tak wiele, tak naprawdę wiele do mojego życia. Natomiast to, co było najważniejsze, może opowiedziałabym krótko, ale w ten sposób, że kiedyś, dawno temu, jedynym sposobem na kontakt z Bogiem dla mnie było chodzenie zwyczajnie do kościoła i religia chrześcijańska, ponieważ się z tej religii wywodzę. No i jestem chrześcijaninem, bo w, w tej religii się urodziłam.
Kriya to działanie, czyn. Joga to zjednoczenie z Bogiem, ze światem. Lubię działać, lubię działać w świecie. Kriya pomaga mi to robić mądrze.
Wzięłam, zaczęłam czytać. Aha, jeszcze sobie pomyślałam, jak to jest, jacy cudowni ludzie na świecie żyją. Dlaczego nigdy taki do Polski nie przyjedzie?
Mhm.
<laughs> Wzięłam, czytam, co jest, więc okazuje się właśnie, że to jest nauczyciel, który naucza Kriya Jogi i że za trzy dni będzie w Krakowie.
Mhm.
A ja nie wiem, co to jest Kriya Yoga, nie wiem nic kompletnie, ale ja wiem, że ta twarz do mnie mówi, że ja tego człowieka muszę poznać. No więc pakowałam <laughs> manatki i za trzy dni byłam w Krakowie.
Mhm.
Jakim byłoby twoje życie bez Krii?
Uboższym, bardziej schematycznym, mniej otwartym na świat, mniej elastycznym. Kriya daje mi rozpiętość skrzydeł.
Hmm. Powiem, że czuję tak samo jak ty i powiem też, że Kriya pozwoliła mi być bardziej prawdziwą, być bardziej sobą. Na początku myślałam, że to jest po prostu technika, którą się będzie stosować i, i że to będzie takie schematyczne, mechaniczne i po prostu usiądę do medytacji i nie będzie to miało aż tak dużego przełożenia na życie. Natomiast teraz widzę, z każdym dniem, im dłużej jestem w Kriya Jodze, widzę, że ona bardzo mocno prowadzi mnie do prawdziwego życia, do bycia najbardziej prawdziwą, jaką mogę być. Nawet nie spodziewałam się nigdy, że zacznę siebie taką odkrywać.
Co mi dała Kriya Yoga?
Po pierwsze, i to jest zasadnicza sprawa, przeformułowałam obraz samej siebie dzięki Krija Jodze.
Krija Joga to starożytna nauka pozwalająca w wyniku jej praktyki, pozwalająca na uświadomienie sobie rozpoznania, kim naprawdę jesteś. Nawet w filmie Matrix jest to myśl przewodnia. Gdy Neo przychodzi do wyroczni, ona mu pokazuje tabliczkę nad drzwiami: poznaj, kim jesteś. Oczywiście to jest tylko film, bajka. Natomiast już w starożytności, w różnych kulturach szukano odpowiedzi na to, kim jestem, po co tu jestem, czym jest ten świat.
A co to znaczy prawdziwą?
Wiesz co, to aż trudno jest określić słowami. Czasami jest, to jest takie uczucie, mm, jakbym kiedyś żyła na niby, jakbym żyła w umyśle, jakbym e, jakoś nie pasowała do tego świata. Natomiast teraz dzięki Krii zaczęłam czuć się elementem całości. I to nie tylko naszego świata, ale jakby uniwersum e, przyjęło mnie e, na swoje łono, tak? Powiedziałabym tak. Tak jakbym się odnalazła dzięki Krii. Po prostu w sobie, w świecie naszym, tu na ziemi e, i w świecie boskim, tak? W świecie kosmicznym. To jest absolutnie niesamowite doświadczenie dla mnie. I bardzo mnie to cieszy, bo teraz codziennie rano, mimo trudności życiowych, wstaję z większą lub mniejszą radością, dlatego że coraz bardziej jestem sobą i coraz głębiej w siebie wchodzę.
Oczywiście przyjmuję w pełni, identyfikuję się z założeniami teoretycznymi Krija Jogi, ale jestem w procesie i nie wiem, <laughs> na ile adekwatnie w tej chwili no, osiągnęłam, w jakim punkcie jestem tego procesu, na ile się przybliżyłam do tych założeń. Wiem, że nadal żyję w różnych frustracjach, mam różne poczucie dezorganizacji psychicznej, mam różne niepokoje, mam, żyję w różnych iluzjach, w różnych przywiązaniach, ale, ale.
Nikt z zewnątrz nie odpowie ci na to pytanie, kim jesteś. Samodzielnie należy to odkryć. I gdy to odkryjesz, to będziesz wiedzieć, że ta odpowiedź nie jest w postaci słów, tylko w postaci głębokiego wiedzenia, głębokiego zrozumienia.
Praktykując kriję, a to słowo składa się z dwóch części, kri i ja, czyli działanie oraz dusza czy jaźń. Praktykując kriję, uświadamiasz sobie, kto naprawdę jest sprawcą tego, co robisz. Czyli można by tak słowami powiedzieć, wszechświat działa poprzez ciebie. Uświadamiasz sobie również, że wszechświat będzie działał, nawet jeśli ty znikniesz, jeśli ciebie tutaj nie będzie.
Ale osiągnęłam poziom większego spokoju, większego bezpieczeństwa i zadowolenia, a nawet większej radości z życia. Mam większe poczucie sensu życia, bycia tutaj na tej ziemi w tym wcieleniu. Mam większe poczucie dobrostanu. I za to jestem bardzo wdzięczna mistrzom Krija Jogi i wszystkim, którzy tę metodę propagują. Dziękuję bardzo.
Czy urosło twoje poczucie własnej wartości?
Tak, urosło moje poczucie własnej wartości, aczkolwiek bardzo to obserwuję, żeby też nie szło to w stronę nadymania ego, tylko żeby szło w stronę bardziej wdzięczności dla mistrzów, dla Boga, też dla mojego wyższego ja, właśnie za te dary, które dostałam i które codziennie rano uczę się doceniać. Wielokrotnie słyszałam, e, iż wszyscy jesteśmy podobnie jak Jezus dziećmi Bożymi. Natomiast pierwszy raz w życiu poczułam to faktycznie dopiero po, o, po otrzymaniu Krija Jogi. To było coś absolutnie niesamowitego dla mnie. To było takie przeżycie, którego nie da się porównać z niczym innym.
Dzięki Krii poznałam wspaniałych ludzi. Dzięki Krii uczę się zaangażowania, miłości, czułości, e, jedności ze światem. Ale Kriya uczy mnie też samodyscypliny, pokory i dystansu wobec samej siebie. A jak ze stresującym tempem życia?
No, nie wyobrażam sobie w tej chwili, jak miałabym sobie radzić w tym świecie, gdybym nie miała jogi.
Co byś poradziła ludziom dzisiaj, w tym trudnym świecie współczesnym?
Wiesz co, powiedziałabym tak, że jedynym, według mnie, jedynym sposobem, żeby poradzić sobie przy dzisiejszym tempie życia, przy tym tak zwanym wyścigu szczurów i W ogóle przy tym, co się dzieje, tak? Bo nie mamy łatwych czasów, co wszyscy wiemy. Właśnie jedyne, co mogłabym poradzić, jeżeli w ogóle mogę coś poradzić, to patrząc na swoje życie, poradziłabym właśnie medytację.
Więc działając w rezonansie, w synchronii z wolą wszechświata, płyniesz w dół rzeki szczęśliwie, pełen poczucia spełnienia swojego życia, a nie działając przeciwko życiu. Dlatego warto praktykować coś, co pozwoli ci rozkwitnąć wewnątrz i uświadomić sobie, kim naprawdę jesteś.
Serdecznie zapraszamy na wykład otwarty w Krakowie naszego mistrza, nauczyciela Baby Paramhansy Prajnananandy. Wszystkie szczegóły dotyczące przyjazdu i dotyczące wykładu dostępne będą na stronie krija kropka p l.